No i uwaga. I ruszyli. To Szachrajka całkiem nieźle. Tutaj jest blisko frontu. Ostatnie miejsce na razie po starcie Louisville. Szachrajka na drugiej pozycji Ofilia Sejdan. Dalej tam od pola galopuje Serpension. Pozostałe konie na ostatnim miejscu Alice Glorie. A Szachrajka prowadzi. Na drugim miejscu Serpension, na trzecim Ophelias Eidan. Konie mają do pokonania jeszcze około 1200 metrów. Za chwilę wejdą w zakręt. Szachrajka niesie się. Serpension przy niej, Ophelias Eidan. Jest tam w czołówce Louisville. Wir jest przedostatni, a Alice Glorie już galopuje na ostatniej pozycji. Taka jest sytuacja w pół zakrętu. Szachrajka, tuż przy niej pilnujący ją Serpension, dalej przy wewnętrznej Ophelias Eidan. Przesunął się do przodu również Louisville. Stawkę zamyka Alice Glorie. Pierwsza ćwiartka nie była zbyt mocna. I na prostą wyprowadzi Szachrajka, będzie próbował uciekać. Tutaj Serpension od pola. Kto tam jeszcze ruszy? No tam Alice Gloria bardzo ładnie od pola, ale też doskonale Louisville. Szachrajka próbuje uciekać. Do celownika jednak jest jeszcze 350 metrów. Louisville będzie ją atakował. Polem rozpędza się Alice Glorie, ale Szachrajka próbuje jeszcze uciec. Szachrajka, Szachrajka, Alice Glorie, jeszcze tam jest Ophelias Eidan. Jest także Louisville, wygrywa Alice Glorie, drugi Louisville, o trzecie miejsce walka, tam jest kilka koni.